Witam Cię serdecznie. Oczyść swój umysł. Poczuj, otwórz się na to, co karty Tarota teraz chcą Tobie powiedzieć. I patrzymy. Zobaczmy. Mamy tutaj energię rywalizacji. Może to dotyczyć pracy, ale również może to dotyczyć tego, że jakieś osoby w Twoim otoczeniu walczą o Twoją uwagę. No zaraz zobaczymy, jak nam to się dalej ułoży. Natomiast to są takie energie. Rywalizacja i szukanie uwagi. No tak, jesteś postrzegana jako osoba bardzo magnetyczna i atrakcyjna. <laughs> Ty nie szukasz tej uwagi, ona sama ciebie znajduje. Ty przyciągasz sobą, a nie gonisz za czymś. Więc jakby układa nam się to w jedną całość. Zobaczymy, co jeszcze nam karty powiedzą. Tak, zdecydowanie tutaj chodzi o kwestie raczej miłosne, związkowe, relacyjne. Albo coś nowego do ciebie idzie, ponieważ As Buław nam by o tym mówił, lub też
potrzebujesz coś wybrać, bo wokół ciebie dzieje się dużo <laughs> i więcej osób chce zawładnąć twoim sercem. Buziaki, pa!